Alan Gordon, Śmierć w dzielnicy weneckiej, czyli polityka Bizancjum w rękach błazna. Nastało lato roku 1203, a wraz z nim wojska czwartej krucjaty oblegały Konstantynopol. Sytuacja polityczna jest nad wyraz skomplikowana. Miastem rządzi Aleksy III Angelos, który obalił swego brata Izaaka. Oślepiony Izaak przetrzymywany jest w lochu, zaś jego syn, Aleksy IV, przez krzyżowców uznany za prawowitego cesarza, domaga się tronu Bizancjum dla siebie. Całą krucjatą manipuluje doża wenecki Enrico Dandolo, który żywi do cesarstwa wieloletnią urazę. Choć jego poprzednie knowania zostały udaremnione, tym razem Dandolo nie zamierza się ugiąć nawet przed ekskomuniką. Tymczasem w Konstantynopolu popełniono morderstwo w dzielnicy oddanej w zarząd Wenecjanom. I pewnie sam fakt niewyjaśnionej śmierci cudzoziemca nie wzbudziłby zainteresowania cesarskich urzędników, gdyby nie to, że cudzoziemiec ów był ich informatorem. Wobec weneckiej floty za murami uzasadnione staje się podejrzenie, że mieszkający w Bizancjum Wenecjanie planują dywersję i dlatego szpieg został usunięty. Ale zgodnie z odwiecznymi zasadami gier wywiadowczych, urzędnicy cesarscy nie mogą się w sprawę angażować wprost, dlatego do przeprowadzenia śledztwa delegują Festę. Osią fabularną książki jest śledztwo kryminalne w sprawie morderstwa, oplecione skomplikowaną siecią wywiadowczych domniemań, których istnienia żadna ze stron oficjalnie nie potwierdza. Bizantyjczycy wiedzą, że Wenecjanie coś knują, ale nie wiedzą co. Wenecjanie wiedzą, że zwrócili na siebie uwagę, ale nie wiedzą w jakim stopniu. Feste zaś wie, że Bizantyjczycy odkryli jego podwójną grę. Na szczęście chwilowo cele Feste są zbieżne z planami cesarskich urzędników. Obu stronom zależy na oddaleniu widma wojny, tym bardziej, że na wojskowe talenty panującego cesarza raczej nie mogą liczyć. Feste ma również prywatną motywację. Jego żona, Viola, jest w ciąży i pobyt w szturmowanym mieście z pewnością nie wyszedłby jej na zdrowie. Tym razem autor nie ogranicza się do jednoosobowej narracji. Poza relacją pochodzącą z ust Feste, czytelnik otrzymuje kilka rozdziałów opowiedzianych przez Violę. Ta zmiana ożywczo wpłynęła na książkę. Dzięki niej mamy okazję spojrzeć na wydarzenia z dwóch różnych punktów widzenia. Część wypadków poznajemy dzięki relacji zuchowatego i buńczucznego Feste, a część oglądamy oczami Violi, zaniepokojonej żony i partnerki w błazeńskim rzemiośle. Przyznaję, że trzeci tom Gildii Błaznów pozytywnie mnie zaskoczył. Po bardzo dobrej pierwszej części, która urzekła mnie głównie szekspirowskimi odniesieniami oraz znacząco gorszym drugim tomie cyklu z przewidywalnym rozwiązaniem i nieco wymuszonym humorem, trochę się martwiłam o jakość kontynuacji. Jak się okazało, zupełnie niesłusznie. Wątek śledztwa jest poprowadzony bardzo dobrze, a rozwiązanie naprawdę zaskakuje. Ponadto autor zręcznie wykorzystał historyczny przebieg wypadków do podbudowania wersji, na której oparł konstrukcję całego cyklu. Za kształt dziejów średniowiecznej Europy w znaczącym stopniu odpowiadają członkowie Gildii Błaznów, którzy zza kulis pociągali za odpowiednie sznurki.
W Konstantynopolu prawdziwym architektem wydarzeń był Feste, który nie dość, że wymyślił polityczny plan opóźnienia weneckiej inwazji i sprawił, że wprowadzono go w życie, to jeszcze manipulując głównymi uczestnikami zdołał ukryć swoją rolę w tym przedsięwzięciu. Lubił takie przewrotne zabawy z historią. Podsumowując, w moim prywatnym rankingu książka Alana Gordona plasuje się na drugiej pozycji, zaraz po 13 nocy, tomie otwierającym serię. Autor recenzji Beata Kajtanowska. Czytała Izabela Alain-Zabłocka. Recenzja opublikowana na portalu katedranast.pl.